Cześć, mam na imię Ewa i pochodzę z Radomia. Na pierwszy event przyjechałam po pięciu dniach od momentu dołączenia do biznesu. Dla mnie to była szansa zmiany życia, rozwoju osobistego, ale przede wszystkim zdobycia wiedzy, jak zbudować drugie źródło dochodu. Na poprzednim evencie była ze mną tylko jedna osoba. W dniu dzisiejszym jest ich dwadzieścia.
Jestem Tomek i przyjechałem z Bieszczad. Uwielbiam przyjeżdżać na eventy, ponieważ tutaj maksymalnie ładuję swoją energię i akumulatory. Mogę posłuchać tutaj historię osób, które doszły do pięciocyfrowych zarobków, a pod halą stoi ponad pięćset luksusowych samochodów. Takie eventy to podstawa i wykorzystuję je do tego, aby cały zespół wszedł na wyższy poziom w biznesie.
Z tej strony Katarzyna Rybka spod Wrocławia. Jeżdżę na takie eventy, bo tutaj buduję swój most wiary i ładuję się wysoką energią. Czerpię konkretną wiedzę od ludzi sukcesu, którzy zarabiają nawet pięcio- i sześciocyfrowe kwoty każdego miesiąca. Taki event to dla mnie niesamowite narzędzie do pokazania mojemu zespołowi potencjału firmy, bo kiedyś ja na takim evencie uwierzyłam w siebie i zbudowałam swój biznes.
Cześć, jestem Marta, przyjechałam z Częstochowy. Jestem na tym wydarzeniu, ponieważ chcę zatankować sobie paliwo, naładować się energią we wspierającym środowisku. Przyjeżdżam zawsze poznać ciekawych ludzi, poznać skuteczne metody działania i zabieram zawsze dużą ilość ludzi po to, żeby pokazać im potencjał firmy, potencjał branży, pokazać, jak to działa skutecznie i żeby również mogli zobaczyć, poczuć, że też mogą to zrobić.
Z tej strony Monika, przyjechałam z miejscowości Białka w województwie mazowieckim. Kiedy pierwszy raz przyjechałam na taki event, marzyłam o tym, aby wyjść na scenę, kiedy zrobię swój pierwszy awans. Dziś jest ten dzień. Jestem tutaj, wyszłam przed publiczność trzech tysięcy ludzi, czuję się bardzo doceniona i szczęśliwa, kocham to, co robię.